O czym pani będzie dzisiaj mówiła na Kongresie Kobiet?
Nie uwierzy pan, będę mówiła o tym, o sportach ekstremalnych. Oczywiście jest to jakieś nieporozumienie, ponieważ jestem ogromną przeciwniczką sportów ekstremalnych i będę o tym może mówiła.
Myślałem, że twój czas na zdrowie to będzie coś o gotowaniu jednak.
Ja bym chciała, bo ja bardzo lubię gotować i umiem, ale czas na zdrowie to wiem, że Mariola Bojarska będzie mówiła o fitnessie, a ja mam mówić o spa, do których nie jeżdżę. I uważam, że są potrzebne, ale <clears throat> lepsze jest sanatorium niż spa. Znaczy jest bardziej profesjonalna, robi dokładnie to samo.
Mhm. Tak.
Natomiast znaczy strasznie jestem uczulona na taki bullshit kosmetyczno, masażowo różny. Bardzo się dobrze na tym znam. Może będę o tym mówiła.
Mhm. Czyli trochę improwizacji dzisiaj.
Nie wie pan, ja całe życie improwizuję, bo ja uważam, że życie bez improwizacji, jestem artystką, to jest zupełnie co innego. Inżynier nie musi.
Czy oprócz kobiet lubi pani jeszcze kogoś? Bo mówi pani, że lubi mężczyzn, no ale to jest taki temat trochę rzeka i taki temat mocno, który panią frapuje chyba, prawda? Ci mężczyźni w kółko.
Mężczyźni mnie... Słowo frapuje, wie pan, mnie frapuje Dostojewski jako pisarz.
A mężczyzn zna już pani na wylot.
Myślę, że sporo. Że sporo tak, już wystarczająco długo żyję i dużo przerobiłam różnych męskich przygód. A nie przeceniam mężczyzn. Myślę, że może kobiety są fajniejsze jednak. Może są trochę cichsze, może są wrażliwsze są. O, może to jest dobre słowo.
Mhm.
Kobiety są sprowadzane od wieków do parteru.
Mhm.
Klepaniem w tyłek, proszeniem do tańca, że nagle ja siedzę, wybałuszam oczy, żeby jakiś facet mnie gruby poprosił do tańca. Przecież to skandal. Kobieta widzi faceta, myśli, no i tam robi wszystko, żeby go jakoś podejść. On natomiast myśli potem, kiedy już jest dawno po podejściu, że on ją wyszukał.
Że to jego zasługa.
Tak, że to w ogóle cokolwiek miał do gadania w tym wszystkim.
Mhm.
Nieprawda. Tak samo jak mężczyźni nie robią kobietom dzieci, tylko kobiety robią mężczyznom dzieci. Bo to kobieta decyduje, kiedy będzie miała dziecko. Nic facet na to nie poradzi, naprawdę.
Mhm. I odnoszę takie wrażenie, że ma pani w sobie taki silny męski pierwiastek, bo jest pani konkretna i mówi w sposób jakieś takie rzeczy wprost, niezawoalowany.
Szczerze. I skąd to się wzięło u pani? Że jednak ten testosteron gdzieś się tam przewija trochę u pani, nie?
Wie pan co, ja znam bardzo wiele kobiet, które mówią, ale skąd, że niech pan zobaczy, gdzie?
Znaczy, wizualnie oczywiście, że nie, ale gdzieś tam...
No ale gdyby był, to byłby i wizualnie.
Mhm.
Otóż nie. Ja myślę, że po prostu pan spotkał mało interesujących kobiet w życiu. Bo te kobiety, które tutaj są, czy Wanda Nowicka, czy Barbara Labuda, czy no już Senyszyn, że nie wspomnę, to znaczy, że my wszystkie jesteśmy mężczyznami.
Mhm. No tak.
To jest nieprawda.
A na chwilę obecną potwierdziłaby pani taki pogląd, że wszystkie te cztery związki, które do tej pory pani miała małżeńskie, ich rozpad był jakby wynikiem winy drugiej strony?
Absolutnie moim. A tak, oczywiście, ja się rozwodziłam.
Absolutnie pani. To pani powiedziała stop, tu już
Tak, bo ja się zakochiwałam w następnym i się rozwodziłam, ale absolutnie nie miało to... Oni byli nienaganni, cudni. No wie pan, jak ja mogła wyjść za niefajnego faceta?
jeszcze takie zdanie gdzieś tam trafiłem, że nie liczy się pani z dziećmi, z mężczyznami. Trochę mnie to zabolało, naprawdę chyba. <laughs> Nie liczy się pani z nami w ogóle?
Wie pan co? Słabo, szczerze mówiąc.
Słabo. Ale to wynika...
Znaczy, ja nie widzę różnicy płci, to znaczy ja uważam, że albo osoba jest cudowna, albo nie.
Mhm.
I płeć nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Z dziećmi się nie liczę, bo nie ma się z czym liczyć.
Mhm.
Dzieci są do kochania i do sztorcowania, do opieprzania. To po to są dzieci, żeby je wychowywać. Człowiek powinien po prostu być dobry i się rozwijać i nie musi mieć do tego żadnych dzieci.
Tak.
A gdyby kobiety sobie zdały z tego sprawę, jaką są siłą, to po prostu w sekundę by tu był porządek, ponieważ żadna kobieta by sobie nie strzelała w kolana tak, jak to robią nasi faceci. No.
Czyli to jeszcze trzeba po prostu uświadomić kobiety, jeszcze bardziej.
Ale kobiety są w ogóle nieuświadomione, bo to przyjdzie jakaś garstka i mówi, że jest uświadomiona.
Mhm.
Uświadomienie kobiet to jest takie, że po prostu zaczynamy od tego, że nie sypiamy z facetami, którzy nie szanują kobiet. I koniec. I nagle by się połowa od razu przekonała.
No tak.
Znaczy, nie wyobrażam sobie spania z mężczyzną, który nie uznaje związków partnerskich, czy aborcji, czy no wszystkich tych postulatów, które mają kobiety.
Mhm.
Znaczy on uważa, że ja jestem gorsza, on ma nade mną jakąś władzę, a ja z nim idę do łóżka. No zaraz. To może to uświadomić i oni by musieli.
Mhm.
Agencje towarzyskie by nie nastarczyły.
Kobiety w większości są bardziej inteligentne od mężczyzn?
Wie pan, to jest generalnie...
Jest gdzieś taki podział, jakaś taka granica, czy nie?
Ja myślę, że kobiety mają lepszy refleks i więcej widzą, ale mężczyźni są za to bardziej konsekwentni, uparci
Mhm.
No i są wolniejsi od kobiet niestety. Znaczy chodzi mi o la la la, to jednak kobieta.
Mhm. Ale istnieje przyjaźń między kobietą a mężczyzną.
Tylko no, o podtekście seksualnym.
Nie.
Absolutnie.
Absolutnie istnieje.
Nie, właśnie każda dziwnym trafem, wszystkie męskie przyjaźnie, które miałam i mam w życiu, są z jakimiś niezwykłymi, bardzo przystojnymi mężczyznami.
Raczej określiłaby pani siebie mianem patriotki czy kosmopolitki, obywatelki świata?
I to, i to. Ja jestem tak jak flaga biało-czerwona, że pół, pół na pół. Znaczy kocham polski język, do obłędu polski pejzaż. Już. Nie podobają mi się Polacy, nie podoba mi się polska kuchnia. Strasznie więcej niż pół życia mieszkałam na zachodzie, za granicą.
No tak.
Gdybyśmy się przyjrzeli innym krajom, to naprawdę wstyd mi za ten rząd i za poprzednimi wstyd.
Mhm.
<clears throat> Właściwie wstyd mi za te 20 ostatnich lat.
Ale przyjeżdżała pani ze Stanów Zjednoczonych w latach 90. z nadzieją, że coś się zmieni, że będzie...
Proszę pana, ja byłam tak przekonana, że to będzie Warszawa to będzie Berlin, tylko że w Polsce.
Mhm.
Ja byłam tak przekonana, że wszyscy się rzucą, żeby sypać te kamyczki na szaniec, żeby tą górę usypać. Ja byłam do tego pierwsza. I nagle ze zdumieniem zauważyłam, że po prostu wszyscy podgarniają pod siebie, że to jest jakieś kretowisko, no.
I jeżeli świat by tak się potoczył, że byłaby sytuacja jak w Seksmisji, tylko że odwrotnie. I byliby sami faceci, to byłby koniec świata już wtedy?
Mężczyźni, proszę pana, są tak zbudowani, że muszą zapłodnić jak największą ilość samic. To jest dowiedzione, to jest atawistyczny instynkt. Gdyby mężczyźni byli sami na świecie, po prostu umarliby z nieuprania, z niejedzenia, jedliby byle co, szukaliby jakiejś wiewiórki, żeby na nią wskoczyć. Proszę pana, to niemożliwe.